Bardzo dużo podjętych inicjatyw, bardzo dużo praca wykonana wspólnie z moją zastępczynią, panią Iwoną Gejdel-Targosz, za co też serdecznie w tym miejscu jej dziękuję, bo naprawdę ta współpraca przebiegała wzorowo, ale przede wszystkim otwarcie funduszu na konsultacje, na rozmowę z szerokim gronem beneficjentów, zarówno z samorządami, wójtami, burmistrzami, prezydentami, ze starostwami powiatowymi, ale też z przedsiębiorcami, z organizacjami pozarządowymi, organizacjami ekologicznymi i z mieszkańcami województwa śląskiego. Postawiliśmy przede wszystkim na dialog i współpracę, na wsłuchiwanie się w głos, ale też w potrzeby, jakie są obecnie na terenie województwa śląskiego, na wsparcie działań prośrodowiskowych. Bo my jako Wojewódzki Fundusz jesteśmy instytucją, która przeznacza środki na poprawę jakości środowiska na terenie województwa śląskiego. Zmodernizowaliśmy nasze narzędzie do komunikacji, a więc stronę internetową. Otworzyliśmy się na media społecznościowe, otworzyliśmy się na komunikowanie, spotykanie z państwem, ażeby za waszym pośrednictwem przekazywać informacje o naszej ofercie, naszych programach, konkursach, możliwościach pozyskiwania dofinansowania na terenie całego województwa śląskiego, ale też zmodernizowaliśmy układ, jeżeli chodzi o sposób naboru wniosków. Jest harmonogram, gdzie każdy z beneficjentów może się przygotować, w jakim konkretnym terminie, na jaki program czy też konkurs będzie ogłaszany nabór. Dodatkowo unowocześniliśmy i wprowadziliśmy takie narzędzie w ramach programu Czyste Powietrze, aby każdy beneficjent mógł sprawdzić, na jakim etapie jest jego wniosek o dofinansowanie złożony do naszego funduszu. Dodatkowo uruchomiliśmy narzędzie dla osób, które chcą pozyskać pożyczkę niskoprocentową, czyli formę bezzwrotną za naszym, bez, formę zwrotną za naszym pośrednictwem. Można sprawdzić, jakie odsetki, na jaki okres, jak to wychodzi, po prostu się do tego przygotować, ale to też jest na podstawie tych głosów, które otrzymywaliśmy, że takie coś byłoby bardzo e, potrzebne. Strategia funduszu przygotowana we wrześniu zeszłego roku i zatwierdzona we wrześniu zeszłego roku to blisko pięć miliardów złotych na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Prognozujemy, że taka kwota przez nasz fundusz zostanie, e, przejdzie przez nasz fundusz na rzecz poprawy jakości środowiska na terenie województwa śląskiego. I zarówno mowa tutaj o transformacji energetycznej, o ochronie powietrza, ochronie przed hałasem, ale również ochronie powierzchni ziemi, adaptacji do zmian klimatu, gospodarce odpadami, edukacji ekologicznej, ochronie przyrody, zapobieganiu poważnym awariom środowiskowym, profilaktyce zdrowotnej i również monitoring, monitoringowi środowiska.
W tej chwili jest, jesteśmy po rozstrzygnięciu konkursu Ekowydarzenie. To jest nasz nowy konkurs, który, który był skierowany do organizacji pozarządowych, przed na przykład fundacji, stowarzyszeń, koła gospodyń wiejskich, które, które mogą zorganizować takie ekowydarzenie. Jesteśmy po, pierwszy, jesteśmy po pierwszej edycji, druga edycja najprawdopodobniej, bo już jesteśmy po, po zarządzie, po decyzji zarządowej, więc druga edycja będzie na pewno pierwszego maja.
Na przykład organizacja takich imprez plenerowych, pikników, czy takich organizacji takich różnych w plenerze, czyli na przykład przez ochotnicze straże pożarne, przez koła gospodyń wiejskich, wspólne sadzenie, na przykład wspólne sadzenie drzew, wspólne sadzenie krzewów, jakieś ekowydarzenie, które wiąże się na przykład z daną gminą, czyli na przykład, nie wiem, jakieś świętojańskie dni albo inne wydarzenia, które są, czy dożynki, które są organizowane w danej miejscowości na terenie województwa śląskiego. Jeżeli chodzi o konkursy dla szkół, dla placówek oświatowych, jesteśmy teraz, przyjęliśmy dwieście czterdzieści trzy wnioski, jeżeli chodzi o ekopracownię, czyli zieloną pracownię, która będzie wykonywana w środku, czyli w szkołach, w danych placówkach oświatowych. To są pracownie dedykowane do nauki geografii, fizyki, biologii, geologii, czyli takich przedmiotów związanych z szeroko rozumianą edukacją, edukacją ekologiczną. Natomiast w tej chwili od pierwszego kwietnia jest konkurs na ekopracownię pod chmurką. Czekamy do trzydziestego kwietnia na wszystkie wnioski, również od placówek oświatowych na ekopracownię pod chmurką, czyli taka pracownia, która jest wykonywana na zewnątrz szkoły, na terenie placówki oświatowej, czyli taka pracownia na świeżym powietrzu. Jeżeli chodzi o województwo śląskie, to w tej chwili mamy sześćset dziewięć zielonych pracowni na prawie tysiąc osiemset placówek oświatowych na terenie województwa śląskiego. Oczywiście naszym takim życzeniem byłoby, żeby w każdej szkole na terenie województwa śląskiego znalazła się zielona pracownia, a później w konsekwencji zielona pracownia, pracownia pod chmurką, czyli ta pracownia na świeżym powietrzu. W tym roku również będzie ogłoszona zielona przestrzeń, to jest zgodnie z harmonogramem, czyli to będzie gdzieś tam w okolicy, prawdopodobnie w okolicy wakacji. Zielona przestrzeń to jest taka przestrzeń, która jest utworzona dla lokalnej społeczności. Może mieć różną grupę interesariuszy, czyli to mogą być oczywiście korzystać, oczywiście to jest taki To jest taki obszar wolny, tak, czyli ogólnodostępny dla wszystkich, gdzie można skorzystać z takiego, to są na przykład parki kieszonkowe, to mogą być jakieś tereny zieleni, to może być jakiś unowocześniony plac zabaw z jakąś sferą, oczywiście taką zieloną. Mogą to być na przykład jakieś, nie wiem, ogrody deszczowe również, także to też w ramach, w ramach tego konkursu Zielonej Przestrzeni.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.